Psalm dwudziesty. Przewodnikowi chóru psalm Dawida. Niech Cię Pan wysłucha w dzień ucisku. Imię Boga Jakubowego niech Cię strzeże. Niech Ci ześle pomoc ze świątyni i niech Cię wesprze z Syjonu. Niech wspomni wszystkie suche ofiary Twoje, a całopalenia Twoje niechaj przyjmie. Sela. Niech Ci da, czego serce Twe pragnie, niechaj spełni wszystkie Twoje zamiary. Będziemy wykrzykiwali radośnie z wybawienia Twego, a w imieniu Boga naszego wzniesiemy sztandar. Niech wypełni Pan wszystkie prośby Twoje. Teraz poznałem, że Pan wybawia pomazańca swego i wysłuchuje go ze swych świętych niebios przez zbawienną moc prawicy swojej. Jedni chwalą się wozami, a drudzy końmi. My zaś imieniem Pana Boga naszego. Tamci zachwiali się i upadli, my zaś stoimy i trzymamy się prosto. Panie, daj zwycięstwo królowi. Wysłuchaj nas, kiedykolwiek Cię wzywamy.